Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj poranek jest około szóstej rano. Chcemy jak najwcześniej wyjechać, dlatego wcześniej wstaliśmy. I powiem wam, że się już pomału zbieramy, dzieciaki się tam budzą. I będziemy się zbierać i lecimy na granicę, żeby nie stać w kolejkach. Zobaczymy, jak będzie teraz na granicy. Tu nam tylko zostało wczoraj, żeśmy sobie część rzeczy pochowali, tylko krzesełko nam zostało do wrzucenia. Prąd odłączyć i, i w trasę, nawet żeśmy samochodem sobie stanęli, tak żeby tu już nie manewrować rano. I tyle. I uciekamy.
Dzień dobry.
W środku też już tutaj trwają prace. O, dzieciaki widzę się budzą ze snu.
Łazieneczka.
A zobaczcie, jest za piętnaście szósta.
Laura już się myje.
O nie, zobaczcie, bo jest ciemno. Za piętnaście szósta jeszcze tylko baterię pozabieram. Kawki się napijemy i spadamy. Łóżka nie ścieliliśmy teraz, bo może nie będzie nam stolik w ogóle potrzebny. Zobaczymy, jak coś to się zje na łóżku, żeby się już z tym łóżkiem nie bawić. Wszystko po, Paulina tu poukładała.
Wszystko jest.
Wszystko jest.
Tu pozamykane.
Zamknięte, drzwi zamknięte.
Lodówka tylko.
Lodówka czy zamknięta.
O, zamk- nie, lodówka jeszcze nie zamknięta.
Szuflady. Szuflady zamknięte. Lodówkę przełącz od razu na dwanaście. Nie zapomnieli i to tyle.
Yy, gdzie jest termometr?
Nie wiem, pewnie gdzieś spadł.
Z tyłu jest.
Dobra, i spadamy. E, jeszcze jednej rzeczy zapomnieliśmy sobie kupić, bo wczoraj mieliśmy to zrobić, ale zapomnieliśmy, musimy sobie kupić winietkę na Bułgarię. A winietki chyba są tam, znaczy na pewno są elektroniczne, więc y, kupiłem przez telefon już, bo już nie ma czasu, nie będziemy się teraz wyjmować komputerów i, i szukać, więc spróbujemy kupić przez telefon. Spakowani ruszamy w drogę, jeszcze tylko powinna winietka. Teraz kupujemy czy kiedy?
Tak, tak, teraz od razu kupimy. Już.
Co je?
Wsiadamy do auta i kupujemy.
Tak, spadamy. Mamy szóstą trzy, jeszcze tylko tą winietkę kupimy. pięćset trzydzieści pięć kilometrów do tej pory przejechane, zobaczymy, ile się uda nam dzisiaj przejechać. Dobra, jeszcze mały przystanek na zakup winiety, bo nie mogliśmy się połączyć z internetem na kempingu, więc stanęliśmy sobie gdzieś przy drodze w jakiejś wiosce tutaj przy, do autostrady. Jakiś sklepik węgierski. A już zaraz będziemy dojeżdżać do autostrady i pruć na Serbię. A i jeszcze ten a propos winiety, na, bo tu kupujemy teraz tak naprawdę winiety na Bułgarię, więc musimy kupić i na, przekraczamy trzy i pół tony, więc musimy kupić i na samochód winietkę osobno i niby na przyczepę też musimy osobno kupić, więc dwie winietki mamy do zakupu.
Właśnie przejeżdżaliśmy przez stację benzynową na autostradzie.
Cena za litr tam była chyba cztery, czterysta piętnaście, a wczoraj, gdy tankowaliśmy na stacji benzynowej tam koło kempingu, płaciliśmy trzysta sześćdziesiąt osiem za litr. To jest różnica, nie wiem, około tam siedemdziesięciu groszy na litrze.
Czyli dużo. No duża, duża różnica.
To dosyć duża różnica.
To cztery piętnaście to tutaj przy autostradzie to jest ponad pięć złotych, nie? Bo prawie sześć kosztuje.
Tak, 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 tak. Także opłacało nam się tam zatankować.
Czasem warto nawet zjechać jak coś i sobie dotankować gdzieś na stacji z boku.
Tutaj przejeżdżać będziemy teraz koło stacji benzynowej, którą objeżdżaliśmy w rok, rok temu, ponieważ już tutaj stały samochody.
Tu. Tak, tu już był korek się tak naprawdę robił tutaj właśnie. Od tego momentu był już korek do granicy.
My nadal jedziemy. Pokażę wam tą stację tutaj O M V i to ewentualnie też możecie tą stacją najbardziej.
cztery szesnaście, czterysta szesnaście tutaj prawie benzyn, ten diesel i benzyna kosztowała. A tutaj już jest,
A tutaj, tu się wbijaliśmy, a my dalej jedziemy.
tu już jest granica praktycznie.
Więc jakby nasza taktyka chyba nie najgorsza. Prosto.
A powiem wam, że jak tutaj już stoimy, to już nie jest źle.
Okej. Chwilę postoimy i wam zaraz pokażemy.
Tam już w oddali widać granicę.
Już widzimy.
No i stoimy sobie teraz w koreczku małym. Stoimy na środkowym, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będziemy się gdzieś tam wbijać na ten prawy. Ogólnie powiem wam, że idzie dosyć to pomału tutaj. Dobrze, że jeszcze tak przyjechaliśmy, że było wcześniej mały ten korek, bo byśmy tu, tu pewnie długo dłużej postali. Ale tutaj praktycznie jadą sami Niem- Niemieccy, Turcy tak zwani. Dobra, mamy siódmą czterdzieści sześć, no już jesteśmy praktycznie przy granicy, więc zaraz będziemy przekraczać granicę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A Węgry przekroczone, ósma godzina, czyli zajęło nam czterdzieści pięć minut tutaj przejechanie. Teraz lecimy na drugą granicę, serbską.
Ser.
Ale to, co wam w tamtym roku wam mówiłem, to są tak wąskie bramki, że praktycznie zostaje, nie wiem, z naszą przyczepą to jakieś dziesięć centymetrów na boki, żeby przejechać przez te bramki. Dobra, teraz zbliżamy się do granicy serbskiej. Tutaj już nie ma korka, widzę, bo to Węgrzy trzymają, to tutaj się korek nie robi. Tutaj też widzę, że są wąskie brameczki.
I dojechaliśmy. Wyłączamy kamerę.
No i na razie chyba tyle z naszych wakacji, bo nie zostaliśmy wpuszczeni przez granicę serbską. A z jednego głupiego powodu, ponieważ nie mieliśmy, nie miałem ważnego dowodu, no a nie wzięliśmy paszportów, więc zrobiła się lipa tak naprawdę i nie wiem, co teraz robić. Zobaczymy, co będzie.
Oj, no i taka sytuacja właśnie, wracamy teraz, dali nam jakiś tutaj świstek, odmowę.
Odmowę, odmowę wstępu, ponieważ słuchajcie, okazało się, że Darka dowód, on jest nieważny.
Jest, nie, nie sprawdziliśmy po prostu.
W maju skończyła się ważność.
Ale mamy jeszcze jeden plan na to. Zobaczymy, bo mam paszport w domu, nie wzięliśmy paszportu i nie wiemy, czy paszport mam ważny, bo jakby był paszport ważny, no to albo lecimy teraz z powrotem do Polski, tylko zostawiamy przyczepę na kempingu i jedziemy. Jedno z nas pojedzie, albo nie wiem, poprosimy kogoś i może zobaczymy, może się uda jakoś tam w połowie drogi gdzieś tam spotkać i może ktoś by nam podrzucił chociaż kawałek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie musimy wjechać do Unii i, i zadzwonić.
Na razie mamy z powrotem odmowę.
Na razie i tak czy siak jedziemy na kemping, no bo i tak nie wjedziemy. A czy pojedziemy później na Chorwację, czy pojedziemy do, z powrotem do Grecji, to zobaczymy tak naprawdę, nie wiem.
Zobaczymy.
No i właśnie takie są przygody czasem. Człowiek czegoś nie dopatrzy, nie, nie zobaczy i później trzeba płacić za błędy. <laughs> Zobaczymy, no co, co się będziemy łamać, są wakacje, mamy chwilę czasu, więc no spokojnie. Spać mamy gdzie, więc się nie załamujemy, tylko wracamy sobie teraz na kemping, pewnie wrócimy na kemping, no i pomyślimy, co robić, czy nam ktoś podrzuci, tak jak wam mówiłem, czy, czy po prostu sami pojedziemy. Teoretycznie solówką byśmy zostawili wtedy przyczepę na kempingu i solówką byśmy skoczyli, nie jest daleko, bo to jest chyba pięćset kilometrów, więc e, solówką w miarę to się szybko obskoczy i tyle, no sześć dwanaście godzin trzeba było jechać.
Szczęście w nieszczęściu, że to się stało teraz tutaj na, na tej granicy, bo yy,
Tak. Bo jakby się tam dalej gdzieś stało, na przykład na tej, na tej bułgarskiej czy coś, no to byłby problem.
to już byłby problem.
Byśmy się musieli aż tutaj wracać. No nic, e, na tą chwilę jedziemy na kemping i będziemy myśleć, co dalej. Eee, co wam powiedzieć? No wróciliśmy na kemping. Teoretycznie dzisiaj chyba spędzimy tutaj cały dzień i się zastanowimy tak naprawdę, co robić, bo dzwoniliśmy teraz do, do Polski, sprawdziliśmy nasz paszport i okazuje się, że też mi się skończył paszport w tym roku, więc teoretycznie Grecję sobie już odpuszczamy i wszystkie kraje tak naprawdę, które nie są, są w Unii, ale nie są w Schengen, też musimy odpuścić, więc Chorwacja pewnie odpada. Nie wiemy, co mamy robić. No, albo wracamy do Polski, albo nie wiem, nie wiem. Zastanowimy się po prostu na spokojnie. Trochę emocje opadną, będziemy myśleć. Paulina poszła teraz zapłacić za jeden dzień na kempingu, może sobie na termy skoczymy, trochę się zrelaksujemy i pomyślimy, co robić.
A pomyśleliście, że to moja noga zepsuje nam ten wyjazd do Grecji.
No, a to myśleliśmy, że twoja noga, a to mój, mój dowód. Takie małe niedopatrzenie w tym całym ferworze oliwierowym nogą i ze wszystkim małe niedopatrzenie i, i niestety no tak się kończą błędy. Za błędy się płaci po prostu. No ale nic, wakacje trwają, zobaczymy, co będzie. Wróciliśmy już na, ke- na kemping z powrotem, rozłożyliśmy się, zjedliśmy jakieś śniadanie i zadzwoniła znajoma, mówi, że można jeszcze ewentualnie pokombinować coś w ambasadzie, więc lecimy na szybko teraz do Belgradu, zobaczymy. Jak jest szansa, to jedziemy. Może się uda, zobaczymy. Już wszystko zamknięte?
Tu jest zamknięte? Tu nie było otwierane.
Tak, zamknięte jest.
Tu jest kura.
Chodź, wsiadaj i jedźmy.
Wsiadamy i jedziemy do Belgradu. Mamy...
Nie, do Budapesztu.
A, do Budapesztu, sorry, bo z tych emocji to do Budapesztu lecimy. Mamy jakieś półtorej godzinki jazdy w jedną stronę, zobaczymy. Dojechaliśmy do Budapesztu, zostało nam dziesięć kilometrów. Ale teraz stoimy tutaj w koreczku trochę. Stoimy. Jakiś korek się zrobił, dojedziemy... No, już ambasadę mamy ustawioną, nie? dziesięć kilometrów mamy do ambasady, zobaczymy, czy coś skuramy.
Mhm.
Dobra. O, tutaj macie benzynka, trzysta osiemdziesiąt kosztuje. Dieselek. Więc takie ceny. No i Budapeszt. Tutaj trochę Budapesztu wam pokażemy, bo jedziemy akurat przez chyba jakieś tam centrum. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Zmierzamy do tej ambasady, zobaczymy. Zostało nam siedem kilometrów, tylko tu w Budapeszcie też są korki, więc już trochę jedzie się wolniej. Tramwaje takie jak u nas.
Chciałam was poprosić, trzymajcie kciuki za nas, naprawdę, niech nam się uda, Boże, i już nigdy więcej nie wyjadę bez sprawdzenia naprawdę wszelkich możliwych dokumentów, obiecuję, tylko niech nam się teraz uda.
Powiem wam tak, nie nagrywałem wcześniej, bo byliśmy cały czas praktycznie spędziliśmy w konsulacie, jest godzina czternasta, czyli teoretycznie dwie godziny spędziliśmy na wypełnieniu druczków i, i innych pierdół. No i czekamy na paszport tak naprawdę, więc może się uda. Dzisiaj jeszcze będziemy mieć paszport i może jutro już lecimy, czyli powtórka z rozrywki, znowu przez granicę będziemy przejeżdżać. Ale wszystko się dowiemy za jakieś dwie trzy godziny, koło trzynastej, koło piętnastej, szesnastej mają do nas dzwonić z konsulu i wtedy będzie możliwe podjechanie po paszport. Zobaczymy, jak to będzie na razie. Z braku laku jeszcze sobie trochę pojeździmy. Nie będziemy chodzić nigdzie, bo jest strasznie gorąco dzisiaj, ale po Węgrzech sobie tutaj do konsula jedziemy, więc pofilmujemy trochę drogi.
Brawo. Emocje u nas, emocje u nas wzięły górę i zmęczenie jest.
Tak. Tutaj jaki ładny.
O, zobaczcie dzieci.
Zobaczcie, jaki ładny plac.
Ej, coś jak plac ty... Y...
W Berlinie.
No. Tego.
Nie byłam nigdy w Berlinie.
Czekamy tutaj w prawo i tutaj to jest ten, ten budynek tutaj po, na, po prawo to jest właśnie ambasada. A my dziś musimy znaleźć jakieś miejsce tutaj do zaparkowania. Fajnie w cieniu by było gdzieś stronę. No i co wam możemy powiedzieć? Jesteśmy właśnie po wizycie u konsula, wracamy na kemping i zaraz wam pokażemy, tylko Paulina już to oczywiście schowała i teraz nie znajdziemy.
Gdzie to jest? Paulina już zgubiła.
Zgubiliśmy to.
Co chcemy wam pokazać?
Zobaczcie, co mamy. Papa, paszport tymczasowy.
Jedziemy.
Więc jutro powtórka z rozrywki, jedziemy granicę oglądać. A dzisiaj wracamy na kemping teraz, przedzieramy się tutaj przez
Budapeszt.
Budapeszt i powiem wam, że korki są takie same jak i w Krakowie. Niczym, niczym się to miasto nie różni, tramwaje to same, też takie same ma. Korki wszędzie takie same. Pokazuje nam, że mamy sto dwadzieścia osiem kilometrów, więc lecimy na kemping, coś zjeść, bo głodni też jesteśmy jak psi. I myślimy już pozytywnie co do jutrzejszego dnia. Zobaczymy. Zobaczymy, co nam przyniesie jeszcze ta podróż. <laughs> Jakie będziemy mieć przygody nowe. Na razie zaczyna się fajnie, zobaczymy, na czym się skończy.
Zobaczcie nasze uśmiechy, zobaczcie mój uśmiech, jak wygląda, bo to jest naprawdę coś niesamowitego, co się wydarzyło.
No ale powiem wam, że dzisiaj nas wykończył trochę ten dzień. To to latanie poza tym wszystkim, te, te stresy, te nerwy.
Tak.
Ale nic, dobrze się kończy dzień, więc szybko poszło. Praktycznie my tam chyba wyszliśmy z konsulatu o trzynastej, a teraz nie wiem, o którym za piętnaście chyba czwarta mieliśmy już paszport do odebrania, więc jak ktoś coś takiego będzie miał taką przygodę, to nam prosto dojechać tutaj do konsulatu i tyle i załatwiać.
Czwarta. Do odebrania. Do Budapesztu. Naprawdę da się. Aha, i pamiętajcie, zawsze podróżujcie z jakimś zdjęciem paszportowym, bo akurat się okazało, że na szczęście mieliśmy, no.
O. Tak. I ja jeszcze miałem akurat dwa zdjęcia, jeszcze takie zupełnie niepodobne, tam jestem do siebie, ale przeszło jakoś, więc spoko.
Nie.
Nic, jutro będziemy walczyć dalej, na razie kemping. Jedziemy na kemping, jeszcze coś tam dogramy, pogadamy. Wyłączam, bo tutaj korki takie, muszę się skupić trochę. O, i wróciliśmy sobie już na kemping. Powiem wam, że się zrobiło chyba siedemnasta. Albo i później jest, nawet nie wiem, która jest godzina. To już przyczepka się chłodzi, bo teraz sobie, sobie ustawiliśmy przyczepkę w tym miejscu, wtedy staliśmy tam, a teraz tutaj. Niestety, ale po południu mamy słońce, więc nam całą przyczepę tak dogrzało, że w środku chyba jest ze czterdzieści stopni się zrobiło. A my co robimy? Q R-a musimy jeszcze złożyć.
Szybciutki Q R i idziemy coś zjeść.
Tak. Idziemy coś zjeść. Q R-a musimy na Grecję jeszcze złożyć jednego i zobaczymy. I idziemy pewnie coś zjeść, ale dzisiaj pójdziemy tutaj do tej knajpki, co była tu przy wejściu przy termach. Och, powiem wam, że już jesteśmy po ciężkim dniu dzisiaj. Idziemy sobie teraz tutaj do tej restauracji, która, którą widzieliście tam przy termach, co była, co byliśmy tutaj pierwszy raz i wam pokazywaliśmy. Więc zobaczymy, co tutaj ciekawego podają. Doszliśmy do restauracji. No i jesteśmy już. O, jest, jest ktoś siedzi. Siadamy tutaj na zewnątrz, czy wchodzimy?
Nie, jak w środku jest
Tutaj strasznie w słońcu wszystko. Chociaż tam jest ten stolik na zewnątrz, taki tamten. Zrobiliśmy już małe zamówienie, nie Paulina?
Tak.
Tylko, tylko tak naprawdę dostaliśmy tutaj są same menu.
Jest tylko po niemiecku, <laughs> więc słabo z niemieckim. Albo węgierski, albo niemiecki, nie ma angielskiego.
Jak to, znaczy jak to słabo? Oliver, czy ty nie miałeś przypadkiem piątki z niemieckiego na świadectwie z ósmej klasy?
No. <laughs> Tłumacz.
Tak. Chyba miałeś.
Tutaj Laura, niestety Laura, Laura nam wzięła, przetłumaczyła na
Ej, nie wszystko pamiętam.
Tak.
Google wszystko, więc wszystko wiemy i sobie zamówiliśmy, co prawda ja skromnie, bo ja dzisiaj pizzę. Oliwier też pizzę, Paulina chyba sobie wziął naleśniki jakieś, tak?
Tak, i wzięliśmy wspólnie sobie gulasz.
I gulasz jeszcze zamówiliśmy, bo ktoś mówił, że jest dobry tutaj ten gulasz i Laura standardowo hamburgera.
Dla wszystkich.
Nie zaszaliliśmy.
Nie, nie, nie. Grillowanego hamburgera z frytkami.
A no, grillowany hamburger z frytkami. Stawiam tutaj przykładowe ceny z menu niemieckiego. Tutaj macie jakieś hamburgery i takie rzeczy. Tutaj są dania mięsne, tego co się do, doczytaliśmy. Takie ceny tutaj.
Dania główne, dania główne, bo tam też są ryby.
Dania główne? Aha, no dobra, to tutaj są dania główne. Tutaj sałatki jakieś, nie wiem co tutaj jest napisane tak naprawdę. Tu są pizze też. Ceny pizzy. I cała reszta. Musicie sobie tam zapauzować i zobaczyć po prostu. Przyszły nasze piwko w ogóle. To samo chyba co wczoraj piliśmy, wam pokażę. Paulina wam coś jeszcze powie.
Chciałam wam powiedzieć, że uważajcie o tym, o czym marzycie.
<laughs>
Bo jadąc tutaj powiedziałam, że fajnie by było, jakbyśmy tak kiedyś zwiedzili sobie Budapeszt.
No i zwiedziliśmy, a nie w takim sensie.
Więc uważajcie, <laughs> o czym marzycie. Bo zwiedziliśmy trochę tego Budapesztu dzisiaj, tylko nie, nie chciałam tak.
Czy najbardziej takie jakieś urzędy?
Najbardziej to zwiedziliśmy chyba na nasz konsulat, bo byliśmy tam dwa razy i spędziliśmy nie wiem tam ile, łącznie ze trzy godziny. Więc wiemy już, jak wygląda konsulat w Budapeszcie. Sobie myślę, że przydałoby się wam chyba jakiś filmik wrzucić. Pierwszy z tego wyjazdu, tylko powiem wam tak. No tutaj na kempingu praktycznie nie ma internetu i ciężko cokolwiek wrzucić, a im będziemy dalej jechać, pewnie w Grecji też będzie coraz gorzej z tym internetem, więc ogólnie z tym...
Nie no, nas u Sylwii będzie internet.
No ale w Sylwii też był taki słaby ten internet, tam mi się film...
Ale u ten, u tego gościa.
Ale tam na, na Sylwii, bo tutaj Laura mówi, że na Sylwii będzie internet. Czekajcie, wezmę drugą rękę, że na Sylwii będzie internet, ale tam naprawdę też jest słaby internet, bo ostatnio jak tam film wysyłałem, to się wysyłał chyba dwa dni.
No.
Więc taki jest internet ogólnie, więc z tym wysyłaniem tych filmów jest ogólnie ciężko teraz. Ale będziemy próbować. Dobra, przyszły nasze dania. Zamówiliśmy sobie jeszcze gulasz, sobie zamówiliśmy, to podobno dobry. Tu jest i jak? Dobry? Taki typowy węgierski gulaszek. My tutaj z Oliwierem po pizzy, z szynką. I Laura standard, hamburger z wbitym nożem masz.
Ale dobry jest.
Zraniony hamburger. Dobry jest?
Aha.
Jak Laura mówi, że jest dobry, to jest dobry. A jak gulasz, Paulina?
A taki inny. Inny niż zwyczajnie się je.
Tak?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry? To ja też sobie pojem.
Bekon, ogórki, ale taki...
No, ser, ładny. Nie, co ty sam bekon jesz?
Dobra, jemy sobie, bo jesteśmy głodni. Zobaczcie, jaki fajny gulaszyk.
Mm.
Mięsko, bo Paulina się ze mną podzieliła. Dostajemy w takim garczku to. I powiem wam, że pizzę też już zjedliśmy i bardzo dobra jest ogólnie, bardzo dobra pizza. I bardzo dobry gulasz.
Pieczarki są super.
Paulina mówi, że pierwszy raz taki gulasz jadła.
Tak, nigdy w życiu nie jadłam takiego gulaszu, chyba nie jadłam takiego.
Bardzo dobry. W ogóle Paulina sobie naleśniki jeszcze zamówiła i pewnie zaraz dostanie jeszcze naleśniki, a my tu już kończymy z pizzami, z gulaszami, z hamburgerami. Paulina sobie zamówiła jako główne danie naleśniczki, a tak naprawdę dostała to jako deserek po zupce.
Dobra.
A, dobra śmietana.
Dobra, bita śmietana.
Mhm.
Zjedzcie sobie bitą śmietankę.
I jesteśmy już po obiadku, zjedzony, fajny, smaczny był. Powiem wam, że pizza super była, gulasz też bardzo dobry, jak ktoś polecał, to, to tak było, że naprawdę warto tutaj spróbować tego gulaszu. A co, no teraz znowu idziemy sobie na kemping, muszę przepakować trochę auto. I co zrobimy jeszcze? I chyba będziemy się pomału zbierać spać, bo nas dzisiaj ten dzień po prostu wykończył. Jesteśmy tak zmęczeni, że, że już nam się nic nie chce, a jutro też planujemy znowu wstać koło szóstej i, i mam nadzieję, że już pojechać przez tę granicę, bo jak nas znowu cofną, to już będzie <laughs> historia życia. Dobra, nie załamujemy się, jedziemy jutro normalnie, tak jak dzisiaj planowaliśmy, że wstajemy o szóstej i spadamy.
Piątej.
O piątej, no w sumie o piątej spadamy do Grecji.